Witam, witam na waszych ekranach Zwierzakolina, a to kolejny odcinek ze Star Stable Online. <clears throat> Ja bym chciała dzisiaj taką krótką jakby aktualizację, ale to nie było w ogóle w aktualizacji, nie było nic. O tych ciuchach tak samo, ja, bo nie chcę dzisiaj mówić, jak mogliście się dowiedzieć po tytule. No i nic nie było <clears throat> o kocie i w ogóle, gdzie to jest, tak samo na Instagramie, więc ja chcę po prostu was poinformować, że ja nie wiem, czy to jest jakoś ograniczone czasowo, czy za rok to zniknie w następnym roku, czy po urodzinach, czy coś, bo to są ubrania urodzinowe. <clears throat> Więc ja bym chciała wam ogólnie, to są bardzo drogie ubranka, <clears throat> ale ja je tak naprawdę prawie wszystkie, no z wyjątkiem tam chyba kot był za 350 star points, nie dało się go inaczej kupić. I on jest i to jest kot do tego, do konia, który go w ogóle była zapowiedź sso magicznego. <clears throat> Magicznego, tego na 10. urodziny i to jest do niego jakby zestaw. Po prostu. O. No i tak. Ja bym chciała najpierw pokazać, gdzie to można kupić. To chyba najpierw trzeba po prostu zadanko zrobić, bo jak się jedzie tu w dół, no to sklep się otwiera po zadaniach Stallion. <clears throat> Ja je zrobiłam. Oczywiście jest filmik nagrany, jakby co. I w tym oto sklepie można zakupić te wszystkie rzeczy. <clears throat> Więc tak. Ja zakupiłam nie tylko te rzeczy. I no bo zakupiłam tu też. Tak. Ja zakupiłam tu, dobra, inwentarz tylko włączę. I tak. Ja kupiłam to wszystko w tym sklepie. No i tylko, że zaraz opowiem o tych głównych, tylko chcę jeszcze poinformować, że myślałam, że to jest z tego samego. I dobra, wąsy wiedziałam, po prostu były tanie i sobie kupiłam dwie sztuki, żebym miała. Więc wąsy ok. Ale oprócz tego te są maskę urodzinowa na 8. urodziny przeczytałam, więc to też w sumie wiedziałam. Ale to myślałam, że jest elegancka maska. Ja myślałam, ona była tania, ja myślałam, że to jest na urodziny. <clears throat> Kwiaty. Wszystkiego najlepszego z okazji 8 urodzin. Ja myślałam, że to są na te A, na te B jest ten kocioł. No i oprócz tego jeszcze papierowy kapelusz dla konia. Typ ozdoby głowy. Więc ja go sobie kupiłam, bo mi się mega podoba na tym fryzie. Super wygląda, świetnie. Szczególnie w tej niemagicznej wersji to wszystko dobrze wygląda, więc tak, jak widzicie, moje lusterko jest ucierpiało całkowicie. <clears throat> No. I tak, chcę wam przedstawić, co ja mam na siebie ubrane. Bo to nie wiem, kiedy doszło, bo ja się dowiedziałam o tym od dziewczyny, którą zobaczyłam. Też była na tym frizie, tylko bez tej czapeczki i bez kota i torby. Ale dobra. I przez YouTube'a. Więc tak, wszystko jest w napisach temp, tylko że u konia na głowie to się tak rozciąga, szczególnie tu to średnio wygląda, ale nareszcie to super wygląda, gdyby nie to, że to się po prostu zlewa. Więc tak, o, w ogóle fajne zdjęcie może być. Więc tak. <clears throat> Ja porobiłam parę zdjęć, raczej wejdzie na Instagrama jakaś te zdjęcia. Więc tak. <clears throat> Więc tak, dobra. Ja po prostu zakupiłam to wszystko prawie i z napisem tępym tu, o nie. <clears throat> I on ma fajny ten kocioł serduszko w ogóle tu. Widzicie? Tu. Jest słodziak, ale dobra. <clears throat> Więc tak. Ja wszystko praktycznie zakupiłam. A w ogóle trzeba wyrzucić tę podkowę. No oprócz tego, co się po prostu nie dało, czyli kota, za normalne jorwickie szlingi. A było to drogie. Jakbyście chcieli się dowiedzieć, w jaki sposób to zrobiłam, to już wam mówię. Zrobiłam baga na kasę, czyli że na darmowe siano, belki. To z kanału X Mason, polecam kanał, są fajne bugi. <clears throat> Więc w ten sposób, więc po prostu się dowiedziałam. No i tak, ja wam powiem po prostu nazwy. I to jest tak. Retrobreed w birthday. Dobra, nie ma nazw.
Ale kapelusz papierowy ma, koceł też ma. No, ale ogólnie to są takie ubranka. I radzę je kupić, bo pewnie za jakiś czas one znikną. Bo pewnie są co urodziny ubrania, jeśli dopiero ubrania jakieś, a ja się dopiero dowiedziałam. Chyba że są po prostu jakieś macki czy coś. Tylko. To kto to wie, proszę pisać w komentarzach. Ale świetna ta czapka, przyznajcie no. <clears throat> No i ja bym chciała zrobić taką <clears throat> zapowiedź. <clears throat> Trochę mam chrypkę, dobra. Bo w niedalekiej przyszłości mam zamiar, bo ja mam ogólnie zamiar zrobić parę serii. Jakiejś szukanki, właśnie. <clears throat> Co ja mam taką chrypkę dzisiaj, akurat na nagraniu. Szukanki i ogólnie różne figurki, na przykład moje szlejfy i różne, więc takie serie. A chciałabym również zrobić serię, którą zobaczyłam na kanale, czekajcie, jak Bazukę, <clears throat> że u mnie się to będzie inaczej trochę nazywać, ale bardzo polecam kanał Bazukę, ale to tak samą serię jak ona ma w stajni, że po prostu kupuję wszystkie praktycznie dane konie, jakie mogę aktualnie, do mojej stajni i wam pokazuję wszystkie maści i w ogóle. Więc chciałabym też coś takiego zrobić. Chociaż tego oprócz u Bazukę nigdzie nie widziałam. Po prostu, ale chciałabym wam coś takiego zaproponować. I filmik jeden będzie w niedalekiej przyszłości. Dwa w sumie mam już zamiar. I tylko, że muszę odblokować sobie. Chociaż w sumie ja mam dużo kucyków kupionych ogólnie na moim starym koncie. Nie wiem, czy to robić na tym od początku, czy na tamtym, ale chyba na tym będę robić. Więc tak, pierwszy filmik chciałabym z udziałem Jorwików gorącokrwistych.
Żeby jako startowce albo kucyków jorweskich, więc i to będą nie tylko <clears throat> te nowe, ale też te stare. Oraz również koniki z aplikacji, więc bo ja mam aplikację i ja tu muszę uciszyć sobie. Ja w tej chwili, dokładnie w tej chwili, jadę tu i oczywiście jadę koniem, gram na telefonie i ja tu mam jedno wolne miejsce, a tak naprawdę zrobię chyba sobie dwa albo trzy, wszystkie usunę. Wszystkie koniory usunę. Więc w tej chwili biorę te najbardziej podstawowe, jakie mają. I to wszystkie maści będę kupować. I to stare, i nowe, i w ogóle. Więc ja mam tu jednego. Jorweski kucyk. I ja tu imienie wybieram dla niego. Więc dobra. Sorry, że się zaklinowałam, ale dobra. Ej, nie można pustego tu dać. Dobra, niech będzie fantastyczny chłopak. I tak. <clears throat> Niech będzie ten. I on jest też piękny, ale ja przechodzę dalej do stajni i wybieram następnego. I oczywiście będę po kolei każdą rasę, stary i nowy, a zacznę chyba od kupna starych, bo one mogą za niedługo jakoś zniknąć. Na przykład tamte, co są za mną. A w jaki sposób ja jestem na drugiej stronie? Okej. Ja pamiętam, że one są 9, 10 i chyba 11 kucyki stare. Tu, więc ja tu nie mam żadnego kucyka, więc mi się przyda nawet do zadanek. Bo jeszcze nie nagrałam tych kucyków. O, widzicie, już jest 9 i ja mam ich do kupienia tak. Ja sobie zrobię spis. I wszystkie kosztują po 200, więc mogę tak naprawdę już dzisiaj kupić dwa. Ale ja mam zamiar to zrobić po nagraniu i sobie jakiegoś wybrać, bo ja muszę imiona wybrać i w ogóle. I tak dalej.
No czekajcie, bo mi się telefon. Tu sobie wybieram już drugiego konisia i jest tak. Ja muszę sobie obliczyć w ogóle na kalkulatorze, ile ich jest. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ło, to już mamy 2000. Po prostu liczę, ile trzeba doładować Starcoinsów moich biednych. 11 i ten jakoś inaczej kosztuje? Nie, tak. 230, dobra. Więc ja tu liczę, jeszcze sprawdzę, bo tamte też są chyba. Ja tu już wybieram jakąś jeszcze rasę podstawową, taką, której nie mam. Więc dobra. Dobra, niech będzie Mustang, bo ja zawsze chciałam Mustanga mieć. I ja sobie wszystkie maści ogólnie chcę kupić. I wszystkie Mustangi, tylko tu najpierw muszę sobie Dundun odblokować w ogóle. Więc jak będę mieć konie na przykład z Dundun, a jeszcze nie ma filmiku jak odblokowuję, to spokojnie, nie martwi się, na pewno będzie, tylko jeszcze po prostu nie wstawiłam wcześniejszych. Dobra, ja mogę jeszcze sobie Hanowerska w sumie. Dobra, niech będzie Mustang i następny jeszcze będzie Północ... Morgan. Niech będzie Morgan. I za chwilę. Ej, Farmbird. Szkoda, bo ja bym chciał go w sumie nazwać Uno. Szczerze. O, M, M, E. Meteor! Niebieski meteor? Nie, nie, czyli brown. Brązowy meteor. Już meteor jest przeważnie brązowy. A, B, C, D, E, F, G. A, jest. Nie ma, dobra. Nie, na serio nie ma pustego pola. Niby jest, a nie ma. Meteorowy anioł. On się nawet mój uśmiał.
Co jest Meteor? Dark Meteor? Bo on jest taki... Meteor Dark. Niech będzie. I ja je ogólnie będę tam robić i w ogóle. Więc spoko. Będę tu. I ja lecę jeszcze po mojego Mustanga i on będzie włady. Niech będzie włady. Donald Lion, niech będzie. Takie się wylosowało, niech będzie. I koniki mi tu zawitały do stajni, więc spoko. I tak, ja sobie teraz biorę kartkę moją do wyczerpania i liczę. 200 S razy 10. I jeszcze sprawdzę, bo te są Shinto Shinko. A jorweskie są jeszcze za 200, tak. Tu są jorweski i one są za 200. To będzie ich 14. Ej, nie wiedziałam, że jest taki kucyk jak ten odnowiony. Z tej starej. Ej, ten w ogóle jak Haflinger wygląda. Czyli 14 razy 200. Tak dokładnie. I tak. I jeszcze mamy, bo one się niewiele różnią ceną. To są po prostu trochę droższe. No i oczywiście nie będzie, że wszystkie kucyki, tylko kucyki ogólnie jorweskie. Dodaję sobie pauzę. Kucyk jorweski stary. Bo tamte nowe są za 350 p. I ich jest 3. Ja mam dwa z nich, tego tylko w sumie nie mam. Tego pysia, pomimo że mi się bardzo podoba, ale jakoś takie wyszło. I tak. To jeszcze sobie liczymy teraz tak. 230 SC raz 3 kucyk Hinco T A Q E. No i ogólnie wy nie musicie już tego oglądać, ale tak naprawdę ja chcę pokazać po prostu, żeby te wszystkie je kupować. I wy je zobaczycie u mnie w stajni i w ogóle. Więc dobra, jeszcze sprawdzę tylko, czy nie ma. Nie!
A ty se tańczysz, a ja se zrobiłam zdjęcie żetona. Oh no. No, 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 no. No i tak, no i tu już nie ma kucyków. To już są te. No i w ogóle ten, pomimo że ma starą grafikę, ale mega mi przypomina duszka. Ja bym chciała go mega kupić. Pomimo że duszek, czyli Nepal tak naprawdę się nazywa, ale dobra. To. Będzie siwy, biały po prostu, więc. Ale szary mi się najbardziej podoba. W ogóle konie. Po prostu podoba mi się taka maść. Więc dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!